Okej, okay, a więc jadę na spotkanie z Don Syfusem, mam nadzieję że będzie miał dla mnie jakieś przydatne informacje, w innym wypadku Stefan będzie miał mleta z twarzy. A tak swoją drogą ciekawe kim takim jest ten cały Don, że wszystkie mafie i gangi z nim współpracują. No nic, dowiem się na miejscu. Ech, kawał drogi mnie czeka. Hahaha, ha, ha. babciu zobacz, znalazłem jeszcze jednego grzybka. Bardzo ładnie rajderku, teraz możemy zrobić smaczną jajeczniczkę. Już prawie jestem na miejscu. Cały drże z ekscytowania. Może zaraz dowiem się, kto zabił mojego przyjaciela. Och, to chyba tutaj. Wykręcę szpanerskiego bączka, a chuj, nie wyszło. Skompromitowałem się przed całą Polską, chyba że drogi kamerzysta wytnie to staśmy. Choć wątpię bo przecząco kiwa głową. Dzień dobry panu, czy to pan jest donem syfusem? A tak, to dobrze. Słyszałem, że posiada pan information na temat zabójstwa Wincentego, a posiadam. I co? No to może mi pan wyjawnić, kto jest zabójcą, zależy mi na tym. Nie tak łatwo kochaniutki. U mnie nie ma nic za darmo, coś za coś. To czego pan chce? Wykradniesz mi z bazy wojskowej plan budowy pewnej broni i wtedy pogadamy. No pana coś chyba je było. Jak ja wojsku mam cokolwiek wykraść, prędzej oni włożą mi do dupy bombę, niż ja zdołam się tam wdostać. Bądź ta spokojna. Większość wojska wyjechała na trening, a bazy pilnuje dużo mniej ludzi. Poza tym słyszałem, że jesteś przebiegły Rudolfie. Poradzisz sobie. No chyba, że nie chcesz znać zabójcy Wincentego. Jasne, że chcę. W takim razie zrobię co w mojej mocy. Tak myślałem. A żeby było ci raźniej, pojadą z tobą moi pracownicy. W składzie Bernadetta i Jurek. Nie no, z ich pomocą to na 100% przyniosę ci ten plan. Wiem o tym doskonale i dlatego ci ich przydzieliłem. Tja, no ale cóż, komu lec temu goł, tak więc jedziemy ziomy. Och przepraszam, nie chciałem pana uderzyć, ja myślę grania sto słupie. Już idziemy, przepana. No to chodźcie, tylko szybko, bo nie mam zamiaru na was całą wieczność czekać. No kurwa, Bernadetta, szybciej trochę. Huch, no to wreszcie jedziemy. Jurek, masz może jakiś plan? Nie, mam. jestem głodny i zjadłbym sobie ta Danonka. A co ty tak szybko gadasz? Kiedyś użyłem sobie patelnię do ucha i od tej pory mówię tak szybko. Aha, no cóż, a ty, Bernadetta, masz jakiś pomysł? To chyba logiczne, że musimy dostać się tam od tylca. Znam jedno wejście, ale tam też na pewno są straże. Ale na pewno mniej niż przy głównej bramie. Tak mi się przynajmniej zdaje, o lol, ale żebym sobie zarymował. A co wy na to, żebyśmy się pobawili wymowanki? rymowanki? Jestem w tym mistrzem. Myślę, że bawić to ty się możesz z mamusią. Nie mamy teraz na to ani czasu, ani ochoty. Musimy wykonać ważną misję. A ja bym coś pośpiewała. Olalala, la la. a ja tam wejdę. Olalala, la la la, ja wejdę tam. Nie no kurwa, przymknijcie się wreszcie. Lepiej załączę jakąś muzę, bo i ja zaraz tu zwariuję. Okej, okay, wysiadka ludzie. Dobra, zakradnę się kawałek i zobaczę czy możemy dalej pojechać autem. Wy tu czekajcie. Ej no, czy nie kazałem wam tam zostać? Ale my też chcemy mieć w tym udział. Ech no nic, sądzę, że możemy spokojnie tu podjechać bo i jak widać ci którzy dzisiaj mieli pilnować bazy, zrobili sobie dziś wakacje. Okej, okay, Jurek pojedzie tam ze mną a ty Bernadeta zostaniesz tu na czatach. Co? ale ja się boję, a jak zjedzą mnie małe krasnoludki? Nie peniaj, jesteś odważną kobietą, wierzę w to. A raczej nie, dobra, Jurek wsiadaj. To jak masz plan? Po prostu zakradniemy się tylnym wejściem, a potem spróbujmy znaleźć ten plan budowy. Eee, to chyba nie tutaj. A mówiłem ci jak kiedyś mój stary potraktował mnie z gorącego żelazka? Musieli mi przyszyć nowe czoło. Nie wiem co ty tam pleciesz, ale sieć cicho. Tutaj, teraz musimy zachować szczególną ostrożność. Jakiś pacan tam stoi. Spróbuję mu z bliska walnąć headshota. ty tu czekaj, Jurek. No i po sprawie, na razie jest pusto jak na pustyni KM, HM, na której zresztą jesteśmy. Kurna, tutaj jest aż za pusto jak na bazę wojskową. Kto pisał ten scenariusz? Ja myślę, że ta sama osoba, która wymyśliła ci to pojebane imię. Zamknij się Jurek i chodź za mną. O, tu jest jakieś wejście. Jugosław, czekaj tu na mnie, a ja spróbuję się tam dostać. Jak se tam chcesz? Ehe, otwarte. Jurek nie uwierzysz, chyba znalazłem to, czego oszukaliśmy. To chyba nie będzie twój szczęśliwy dzień, twój kolega już się o tym przekonał, Zdychaj sukinku ci. Mów za siebie z ten orangutanie. No a teraz migiem po Bernadette i do Doncyfusa. Bernadetta, wbijaj się. A gdzie zgubiłeś Jurka? Wyjaśnię ci po drodze. Nie wiem jak mogłeś pozwolić, żeby zabili Jurka. On jako jedyny bawił się ze mną w chowanego. Ile mam ci powtarzać, że to nie moja wina? Nie umiał chłopak posługiwać się bronią no to dostał za swoje. No i znowu bączyk nie wyszedł. Witam panie doniesyfusie, Jak wam poszło? Masz to, co chciałem? Tak, niestety podczas tej misji Jurek poległ. A chuj z nim. Znajdę sobie nowego pracownika. No to teraz przyszedł czas na zapłatę. Mordercą Vincenta jest. Gadajże szybciej. Jest ktoś z Los Santos. O kurwa, no to mi pomogłeś. No co? Wcale nie mówiłem, że podam ci jego imię i nazwisko. Wiesz co, Fus pierdol się. Sam znajdę mordercę. Ale mnie wkurwił. Ja narażałem życie, żeby wreszcie powiedział mi, kto zabił Wińska, a on taki cyrk odstawił. W takim razie idę policzyć się ze Stefanem, a zaraz potem wyruszam na poszukiwania. Koniec części drugiej. Dziękuję za uwagę.